Siemanko, dziś taki krótszy materiał, mam nadzieję. Chciałbym omówić generalnie leaki na temat nadchodzącego trybu Lights Out z DBD Leaks. Tryb już wchodzi 12, natomiast zanim do tego przejdziemy, jeszcze takie dwie notki. Po pierwsze, dzisiaj jak wychodzi ten materiał, czwartek, wychodzi Blood Hunt razy dwa na tydzień, więc możecie zrobić sobie punkciki. Taka informacja dla Was. I druga rzecz, że możecie zwrócić uwagę, że tutaj jest september 4, że o, niby tryb zaczyna się już dzisiaj, że w sumie wczoraj, jak to nagrywam. Nie, tryb wychodzi 12. To są już jakby grafiki po prostu wyciągnięte z gry i one będą pewnie lekko zupdate'owane, natomiast już takie przypadki mieliśmy, że właśnie była data, że o, już to niby powinno być, więc możemy sobie właśnie pomyśleć, że okej, może się to zaktualizują, może coś dodadzą. Nie, to już jest finalna naprawdę wersja, może tam lekko będą inne statystyki, ale raczej na ogół sama zasada się nie zmieni. Więc nawet nie przypominam sobie sytuacji, jak mieliśmy już te grafiki, żeby cokolwiek się zmieniło, ale może nie pamiętam. Może jak ktoś coś przypomni, to napiszę tam na komentarzach. Ale generalnie właśnie na czym w ogóle może polega Lights Out, bo w sumie ten początek bardzo dobrze to wyjaśnia. Loadouty są wyłączone. Nie ma tutaj perków, nie ma itemów i nie ma addonów. Sam tryb oczywiście polega na mgle, Lights out, tak? Że nie widzimy totalnie nic wokół, czy to killer, czy to survivor. Zależy, killer też gorzej słyszą, jak to mówią, chociaż nie pamiętam akurat tego, może to jest akurat nowość. Nie ma radiusu killera i również nie ma scratch marków survivor. I w sumie to jeszcze jedna rzecz, że generator counters and progress as well as survivors action indicators are hidden, czyli nie mamy po prostu HUD-u kompletnie, nie wiemy, ile mamy procent generatora, nie wiemy, co nasi teammates robią. No i to jest jakby tryb Lights out, tak? Czyli w sumie obdzielają nas z wszystkiego i to jest cały gameplay. I problemem tego trybu było to, że strasznie był mocny kampa, tunel, killer po prostu mogli grać hit and run i po prostu gameplay survivora był po prostu mega mizerny, no bo nawet jeżeli powiedzmy killer do nas przyszedł i mówię, o, nie poszedł sobie, nie zrobił hit and run, no to po prostu nie wiedzieliśmy, gdzie się loopować, bo wszystko jest po prostu ciemne i tyle. I grasz jakąś mapę, która jest totalnie RNG i have fun, czy tu jest paleta, czy też nie. To powodowało po prostu, że gameplay tego był strasznie przyjemny i Lights Out raczej zapamiętał się jako bardzo zły tryb. No i teraz możemy zastanawiać się, co devsi zmienili, żeby temu zaradzić. No i teraz przejdźmy, co to jest właśnie dalej jest. Antykampa, dystans jest podwójna, czyli jak mam teraz 16 metrów, będziemy mieć 32 metry anty-face campy. To jest akurat fajną zmianą, żeby killerzy nie kampili. Szczerze chciałem zobaczyć takiego <laughs> base kit. Tutaj mamy też, że właśnie kandelabra, nie wiem, czy to wymawia, się wykłada, kiedy powalimy surva, a że ona jest położona na ziemi. Do niej przejdziemy później, tam będzie dobrze wyjaśnione, co ona robi. Po hooku mam endurance na 60 sekund, czyli mamy w sumie taki trochę off the record base kit, co w sumie też jest spoko, jak najbardziej. Zachęcamy killerów, żeby jednak robili różne haki, gdzie na Lights Out i tak niby to jest o tyle wygodne, że no możemy grać hit and run. Mamy 11 chestów i między innymi może kandelabrę znaleźć.
I to, że właśnie HUD-u nie ma, to już widzieliśmy. Wszystkie generatory zaczynają z 5%, co też w sumie było na poprzednim Lights Outie, żeby informować, gdzie są geny survivorów, cokolwiek, jakieś info, co było spoko, ale już nie w tym wersji trybu i teraz właśnie przejdziemy za chwilę czemu, ale też mamy właśnie zwiększony Repair Speed o 20%. Każdy survivor dostał w sumie lepszego próba base za free. Wow. I to mamy właśnie dalej, że mamy ten candelabry, czy właśnie nowy itemek, który ma nam pomóc w tym trybie dla survivorów oczywiście. I tak, a wszyscy survivorzy zaczynają z taką jedną. Możemy kolejne właśnie znaleźć w chestach. Trzymamy ją, żeby widzieć po prostu więcej w tej mgle. Ciekawe, jaki to będzie range tego, że o ile więcej będziemy widzieć. A możemy to właśnie jej użyć, żeby widzieć, gdzie jest najbliższy generator nieskończony. Tak samo możemy ją użyć, żeby właśnie widzieć HUD ponownie. Możemy położyć na generatorze, żeby pokazać aurę generatora na 32 metry pozostałych survivorów. Jeżeli skręcimy też generator, który ma kandelabrę na sobie. Nie, czekaj, gadam głupoty. Myślałem, że to była kandelabra. Jak po prostu skręcimy generator najwyraźniej, to killer nie widzi aury genów na 15 sekund. I to jest wszystko. <laughs> No, oczywiście killer może jeszcze rozwalić na generatorze, co nie? Ale generalnie to jest wszystko. I dla mnie to już jest taki duży problem. I dlaczego? No, jak już mówiłem, Lights Out był takim trybem, gdzie killerzy mieli bardzo dużo benefitów, bardzo dużo... Że generalnie mieli po prostu władzę nad tym trybem, bardzo byli silni tam i było to dość nudne, bo po prostu, mówię, dość często killerzy albo tunelowali, albo kampili, albo po prostu grali hit and run, czy generalnie po prostu takie taktyki, także ludzie raczej narzekają i nie ma w tym aż tak dużo gameplayu, ale wiesz, że pójdziesz w chase'a, no to po prostu nic nie widzisz wokół, po prostu idziesz na może jedną lupę, dostaniesz hita, bo źle pobiegłeś i o, to jest cały gameplay. I czy Delphi coś zrobili, żeby temu zaradzić? Ok, mamy antykampę, mamy endurance, więc nie ma jakby kompletnie w tym problemu, że będzie jakiś tunel, bo będzie po prostu to o wiele trudniejsze dla killera. I to jest akurat spoko. A mamy też niby tę kandelebrę, żeby widzieć coś dalej. Nie wiemy, na jaki range to dokładnie działa. No ale okej, przynajmniej będziemy potencjalnie coś widzieć i możemy się będzie z nim loopować, co też jest spoko. Natomiast nie rozumiem, po co jest 5% generatora na starcie, kiedy w sumie i tak będziesz widział aurę generatorów, bo będziesz mógł sobie użyć po prostu tej kandelebry. Nie dosyć, to jeszcze mamy jeszcze zwiększony repair speed, więc tak w sumie Killer jest totalnie na tym trybie nic. On gra bez perków, ma tylko umiejętność, mało co widzi, więc na przykład taka Nurska raczej nie będzie chciała grać tego trybu. A sobie, że dostali mega, mega dużo buffów i Jakby rozumiem, że oni chcą niby tutaj coś pomóc serwerom, bo byli po prostu w dużym problemie, jeśli chodzi o ten tryb. To nie wiem, czy to w sumie wszystko zaradzi, żeby było to fajny tryb, bo mówię, serwerzy mogą sobie właśnie z powrotem przywrócić HUD, szybciej kręcą geny, nie da się z hakami przynajmniej tunelować, a po prostu Killer nie ma w sumie nic. To będzie znowu grał hit and run i tak. No generalnie nie wygląda to moim zdaniem zbyt dobrze i wydaje mi się, że jakby sam gameplay tego trybu nie będzie po prostu dobry. Dlatego nie widzę. I no, zatem się trochę martwię, czy ludzie będą <laughs> chcieli grać ten tryb i tak. Mówię, bo z drugiej strony survival, no okej, no ja sobie normalny tryb bez perków i tyle. I w sumie i tak będziesz potencjalnie z kandelabrą widział więcej i pytanie jak więcej. To będzie w sumie miało znaczenie wtedy? To będą takie, można powiedzieć, ale Windowsy? A w sumie Killer też gra bez niczego, więc tak mam wrażenie, że ten tryb po prostu tak totalnie nie ma jakiegoś większego pomysłu na siebie, daje po prostu maksa buffu serwerom i wydaje mi się, że ten tryb potencjalnie może być strasznie słabo sided teraz, jeżeli to jest dokładnie tak, jak myślę. Więc osobiście się nie hypuję na Lights Out totalnie ponownie. Wydaje mi się, że to będzie kolejny tryb, gdzie znowu patrzę na tą mgłę i będzie mi głowa boleć, bo dosłownie jak patrzę na Lights Out, nagrywki stare, to mi głowa od tego boli, <laughs> po prostu do tego nie mogę patrzeć. Ale no, będą też nagrody zabrania, będzie badge, będzie banner oraz lampa i będzie specjalny tomik. Jest sporo questów, też jest trochę właśnie na najlepszego killera i survivora. Mówię, tu potencjalnie się też może coś zmienić niby, ale raczej nie liczyłbym, ale zobaczymy. Dużo questów jak na niby tydzień, co nie? Bo tryb ma być tylko tydzień. Ale mówię, no niby mogą być takie zmiany, ale raczej się założenie przynajmniej samego trybu, bo questy jest łatwo zmienić. Natomiast założenie samego trybu raczej się nie zmieni i no słabo to widzę po prostu. Jak dość często się śmieję z tego, że jak ludzie mówią, że o, bo killerzy są słabi w ogóle, potrzebują buffów nie wiadomo ile. No przecież tą grę nie trzeba, ale ten tryb wydaje się strasznie subsided, nie wydaje mi się, że po prostu był, nawet jeśli, żeby był ciekawy, żeby było warto go grać i no taka jest moja obawa. Możecie sobie dać znać, co o tym sądzicie, czy jesteście ciekawi w sumie, jak to wyjdzie. No ja na pewno to przetestuję, ocenię to jeszcze finalnie, jak już wyjdzie sam tryb, czyli za tydzień, 12. Natomiast no, nie napalam się, bo jak pierwsze Lights Out było słabe, to wydaje mi się, żeby też nie było jakoś specjalnie lepsze. Więc no, zobaczymy. Ale generalnie tyle z materiału. Zapraszam na Twitcha, link w opisie. Tam będziemy to ogrywać. Dzisiaj to będzie oczywiście stream. Dzisiaj planuję sobie powrócić do streaku Clowna. Mam aktualnie 25 winów. I taki ostatni run robię sobie w streaku Clowna. Zobaczymy, jak daleko przejdziemy. Może przegramy w pierwszym meczu, kto wie. Ale potem się trochę jeszcze pobawimy tym, a jak nie tym, to po prostu zagramy sobie jeszcze, nie wiem, jakimś wilczkiem na wampirze. Zrobię pewnie materiał o tym niedługo. Jak gram po prostu, a przynajmniej staram się grać głównie wilka, bo to jest dość fajne. Ale no nic, nie przedłużam dłużej. Trzymajcie się, miłego.